To jest cały cykl tej działalności, taki, taki dwudziestego marca, dwudziestego kwietnia i ten spektakl Oriana Fallaci, Chwila, w której umarłam, bierze udział w różnych inicjatywach na rzecz Fundacji Akogo. I to jest akurat inicjatywa Teatru Studio na rzecz Fundacji Akogo. Kiedy zobaczyłam go po raz pierwszy, pomyślałam, jak długo zostanie na wolności. Aleksandros Panagulis. Karę śmierci dostał podwójną, plus dwadzieścia lat więzienia.
Róża, czyli jest okazja. Setny spektakl Oriana Fallaci, Chwila, w której umarłam. Ewy Błaszczyk, która dotąd żadnego tytułu nie zagrała więcej niż sto razy i to wielka duma jest, że udało się z tym małym spektaklem, małym mówię w sensie stolik, krzesło i wielka aktorka, e, wspaniała reżyserka, producentka i organizatorka, która nieustannie nie tylko podtrzymuje życie, życie Oriany, ale ją wskrzesza ciągle i Oriana ciągle jest.
Córa Florencji! Kobiety stąd są ostre, niezłomne i mają piekło w ustach. Po raz pierwszy w życiu gram jakiś spektakl po raz setny. Nigdy do tego nie doszłam. Zawsze mnie coś po drodze już w pewnym momencie nie, nie, nie wystarczało, w pewien sposób nudziło powtarzanie. Natomiast tutaj odkrywam w, w, w tej kompozycji Remka Grzeli z materiałów Ora, Oriany Fallaci tak, takie coś, że z wiekiem, bo to jednak w siedemnastym roku była premiera, że to się ciągle napełnia nową treścią i, i ze względu na to, że mamy więcej lat mam, i inaczej pewne rzeczy ważą, po prostu co innego znaczą trochę, jak również świat zewnętrzny czasem dodaje informacji, żeby się do czegoś odnieść, żeby coś z czymś skojarzyć, więc to jest po prostu bardzo dobry materiał. Mogę oglądać zdjęcia twojego martwego ciała, mogę dotykać, wkładać na siebie twoje ubrania. Nie, nie mogę, nie, nie mogę oglądać filmów, na których jesteś, nie mogę słuchać nagrań, ja nie chcę słyszeć twojego głosu, nie chcę.
Jednak mówimy o mm, bardzo osobistym fragmencie świata i bardzo osobistym momencie w życiu Oriany i każdego człowieka, kiedy nie liczy się już żadna pozycja Żadne miejsce, które jest ważne. Wspomnienia się przewijają. Jest coraz więcej światła, jest magnolia i trzeba pilnować, żeby nie zasnąć nad tą książką. Jest jakiś uśmiech e, ukochanego rewolucjonisty. E, no i to, co mówi Oriana na końcu, to takie marnotrawstwo umierać. Bardzo Ewie gratuluję tego spektaklu.